Witam wszystkich na wieczornej aktualizacji rynku kryptowalut. Mamy piątek, 27 października. Przypominam, że żadne informacje w tym nagraniu nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. Każdy na rynku działa na własną odpowiedzialność i na własne ryzyko. Przechodzimy sobie już do <clears throat> kryptowalut. Widzimy odreagowanie na altach jest z jednego dnia. Teraz wejdziemy jedną godzinę, no to tutaj się bardziej czerwono nam zrobiło i myślę, że <clears throat> to odreagowanie po tych silnych wzrostach jest jak najbardziej potrzebne rynkowi i będzie ono się tutaj nam nasilało. Bitcoin ma w ciągu ostatniej doby minus 1,67%, Ethereum 2,40%, XRP minus 2,30%, Solana minus 3,13%. Także tutaj te spadki się pojawiły i rozpoczęliśmy korektę po tym silniejszym wzroście. Nie jest ona duża, jest po prostu, niemniej jednak na wykresie to, na co warto zwrócić uwagę, to fakt, to jest interwał 4-godzinowy. Na jednodniówce mamy wskaźniki bardzo wysoko, tak? Pojawiła się pierwsza podaż, także tutaj ta korekta jak najbardziej, jeżeli byśmy sobie zmierzyli z jednodniowego interwału, robimy najpierw tutaj sobie tą jednodniówkę, taką analizę w całości, no to przynajmniej tutaj ten poziom 382 myślę, że powinien zostać zaliczony i to by się pokrywało tutaj z tymi górnymi cieniami, z tą strefą, która była oporem do tej pory dla ceny. No, zmierzmy jeszcze tutaj ten paraboliczny ruch, który już się tutaj odbył na jednodniówce. No i tutaj. No i tutaj ta strefa dla mnie jest interesująca pod ewentualne zagranie na kontynuację wzrostów. No i ja tutaj będę oczekiwał dojścia ceny do tego właśnie poziomu. Zresztą wczoraj mówiłem na webinarze, także tutaj nic nowego nie mówię. Tej korekty się spodziewam, że będzie. Jeżeli dojdzie tutaj, no to będę dokładał ewentualnie pozycji długich do 31 265, 30 847. To są poziomy, które ja osobiście na ten moment czekam na przetestowanie tych szczytów tutaj i jeżeli by się wydarzyło tak, że utrzymamy ten poziom, no to myślę, że następny target to już byśmy sobie wyznaczali z W1. Przejdźmy sobie na tą W1.
Okay. I tutaj bym zmierzył cały ruch spadkowy, który mieliśmy od szczytu do dołka 38 200, tutaj w okolicach 42 tysięcy wówczas jest prawdopodobieństwo dojścia tutaj ceny. Niemniej jednak najpierw do pokonania 35 900, w zależności na jakiej giełdzie to sobie będziecie mierzyć, no to podobne mierzenia mogą Wam wyjść. Tutaj jeszcze dołóżmy 161 tego ostatniego ruchu, 35 800, 35 900. To są takie targety, które tutaj są pierwszym oporem wynikającym z mierzeń FIBO. I tak się sobie tutaj zaznaczymy. I wsparcie na tygodniówce. Pokonanie tego poziomu 35 800 tutaj, ostatni 35 980 otworzy nam drogę do dalszych wzrostów, tak? Ale najpierw ten poziom 35 800. Patrzymy na to, co tutaj się będzie działo. To jest interwał tygodniowy. Zejdźmy sobie teraz trochę na niższe interwały. No i tutaj widzimy, że na 4-godzinówce RSI nam zawraca. Stoch RSI jest bardzo nisko, także jakieś odbicie tutaj się może pojawić. Widzimy, że te spadki, które mamy na ten moment na rynku, one nie są na jakimś dużym wolumenie. Niemniej jednak uważam, że tutaj to ostatnie podbicie, jak sobie zmierzymy, zobaczymy, widzimy, że wybiliśmy 0,61, tak, na 4-godzinówce. Zobaczymy, jak się ta świeca zamknie, 4-godzinowa. No i teraz takim najważniejszym poziomem wsparcia jest 33 345, przepraszam. Natomiast ja jeszcze tutaj bym dodał jedno mierzenie tej krótkiej ostatniej fali. Żebyśmy zobaczyli sobie na 4-godzinówce i tu mamy na 786, tak? 33 400 mamy taki pierwszy punkt wsparcia. Jeżeli byśmy utracili ten poziom, no to następny przystanek tutaj najprawdopodobniej w tych rejonach byłby 32 230, 32 300.
Okay. I tutaj kolejny jeszcze po drodze poziom, który warto zwrócić uwagę, bo jeżeli wybijemy ostatni wewnętrzny, no to wówczas tak 33 300. No zobaczymy, co tutaj się dzieje, czy ten poziom pierwszy nas utrzyma, jeżeli nie, no to mamy kolejne poziomy do obserwacji na ten moment, 33 377 i 33 93. Jeżeli ta strefa puści, no to 32 300 i 31 265. Tak to widzę <clears throat> na Bitcoinie, natomiast no tu może się pojawić jakieś podbicie, natomiast gdybyśmy wybijali ten poziom wsparcia, no to również mamy taką formację M i ta formacja M nam tutaj zasięg możemy sobie zmierzyć od szczytu linii wybicia. Gdybyśmy się zamknęli świecą poniżej tych dołków, no to target wychodzi tu praktycznie w okolicach 31 200, 31 500, 31 600, przepraszam. Także bardzo, bardzo prawdopodobne. Mamy tutaj duży fair value gap do zamknięcia, ja go może tutaj zaznaczę. Tutaj ta strefa jest do wypełnienia przez cenę. Zaznaczymy sobie ją na niebiesko i będziemy tutaj obserwować, czy ta strefa zostanie zamknięta, czy nie. Ja uważam, że to zejście niżej jest bardzo prawdopodobne i tak, jeżeli utrzymamy się nad tym poziomem w najbliższym tygodniu, to bardzo, bardzo prawdopodobne jest wzrost w kierunku 35 800, a nawet tutaj 42 tysięcy, 41 tysięcy, no w zależności od giełdy. Na pewno są możliwe duże wzrosty. Jeżeli ten poziom zostanie przetestowany jako wsparcie i nie zostanie odrzucony, także nie wybijemy tego poziomu świecą czterogodzinną, nie zamkniemy się poniżej tego poziomu, to uważam, że jest duże prawdopodobieństwo dotarcia do tych wyższych poziomów, o których mówię. A pierwsze wsparcie tutaj dla ceny 33 391. Ethereum. No właśnie, tylko tutaj odświeżę, mnóstwo alertów przychodziło. I zaraz zobaczymy sobie Ethereum, co tutaj ciekawego się dzieje. Na Ethereum, na tym wykresie, który mamy zapisany.
I za chwilę przejdziemy jeszcze do innych wykresów Bitcoina, tak żebyśmy mogli sobie zobaczyć, jak to wygląda na różnych interwałach czasowych. Każdy sobie tam podejmie decyzję, jak to widzi na godzinówce. Tutaj na Ethereum ja zaznaczyłem taką linię trendu, która wczoraj na webinarze to pokazywałem, że wybicie tej linii trendu to jest zejście do tej zielonej strefy, a nawet spodziewam się tutaj dojścia do tego poziomu. Jej zielona strefa, tutaj ta zielona linia została wybita. Jest interwał jednogodzinowy, widzimy, że świeca zamknęła się poniżej, mamy ponowny test zielonej strefy. Jeżeli ona nas puści, no to 1721 jak najbardziej jest realne. No i widzimy ten trend spadkowy, który nam się tutaj lokalnie pojawił. No wybiliśmy to wsparcie, tak, bo to było bardzo ważne wsparcie. Czekam na to, co tutaj się zadzieje w tej strefie, ponieważ jeżeli ją wybijemy, no to myślę, że jest duże prawdopodobieństwo nawet zejścia w okolice 1650 na Ethereum, tutaj 1669 i ten poziom jak najbardziej może zostać przetestowany przy silniejszej wyprzedaży. Gdyby Bitcoin schodził w okolice 31 200, no to tutaj myślę, że te poziomy zobaczymy na Etherze. Przechodzimy do kolejnego wykresu. Tutaj mamy Bitcoina opartego na kręgach, interwał 4-godzinowy, jesteśmy na wsparciu, wybicie tego poziomu to jest dla mnie kierunek 31 400, 31 500, jest to 4-godzinowy interwał, także czekam na zamknięcie się świecy, jeżeli zamykamy się poniżej, to następnym targetem będzie 31 444. Oczywiście z przystankami po drodze może to być, to niekoniecznie musi być ruch taki, chociaż przy parabolicznych ruchach najczęściej jeżeli zawracamy, no to mamy paraboliczny ruch w jedną stronę i pionowy ruch spadkowy w drugą stronę, także tutaj wszystko się może zadziać i ja osobiście z poziomu 35 800 shortuję, także tutaj akurat jest wykres Coinbase'a, także tutaj jest inny wykres na BitGecie, te zasięgi były zupełnie inne. Także giełdy futures pokazywały wyższe zasięgi, do których dotarliśmy.
Niemniej jednak tutaj wybicie tego poziomu, zamknięcie się świecy 4-godzinowej pod tym poziomem, tutaj to zielone to jest zasięg korekty, taka, która nam prowadzi ten ruch wzrostowy i tutaj widzieliśmy już jedną reakcję, drugą reakcję, trzecią reakcję, czwartą reakcję. No, każdy test tej dolnej strefy jest osłabianiem tej strefy i możliwe będzie jej wybicie. Na ten moment tutaj jest dla mnie bardzo ważny punkt wsparcia i tego tak to wygląda. Na Bitcoinie tutaj mamy również, przesunę te dwie linie. No widzimy taką formację podwójnego szczytu na 4-godzinówce. Na jednodniówce też te knoty powyciągane z tej strefy podażowej i tutaj strefa, ta korekta, która tutaj została wykonana, największa w tym ruchu wzrostowym. Pierwsza korekta i tutaj prawdopodobnie powtórzymy jej zasięg 32 do 31 800. Tutaj wychodzi zasięg korekty, poniżej mamy 31 500, mierzenie FIBO. Także ten ruch jest bardzo prawdopodobny. Ja na pewno tutaj na zasięgu tej korekty będę próbował zagrywać pozycję długie, podobnie również jak na reteście tutaj tego poziomu poniżej, gdzie tutaj te szczyty mamy do przetestowania. No chyba, że będzie taka podaż duża, że nam zdusi to w ogóle niżej. Czy to oznacza, że nie spadniemy już poniżej 30 tysięcy? Myślę, że spadniemy, ale to jest melodia przyszłości. Na pewno teraz spodziewam się tej korekty i za jakiś czas ponownego testu tej strefy, tak, którą tutaj mamy. Ethereum jeszcze tutaj z tego wykresu, jeżeli byśmy sobie zobaczyli, no to strefy, które wyznaczaliśmy na te mierzenia FIBO z niższych interwałów, no zabrakło nam trochę tutaj do tej strefy, którą tu wyznaczałem na interwale jednodniowym. Niemniej jednak ja myślę, że tutaj cena zjedzie. Przechodząc na 4-godzinówkę, widzimy też formację podwójnego szczytu, no więc na te mierzenia, żeby nam tutaj nie robiły zamieszania. Korekcja już przestaje działać. No i tak najważniejszy poziom do wybicia, no to jest tutaj ten poziom. No, gdybyśmy realizowali formację podwójnego szczytu i wybijemy tą linię tutaj, może zaznaczę tą linię wsparcia, jeżeli wybijemy tą linię, no to jest duże prawdopodobieństwo, no pierwszy przystanek jest tutaj, ale jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że przetestujemy tutaj ten 1650, tak? Tutaj mamy tą M-kę i zasięg z tej M-ki jest w tym rejonie, natomiast gdybyśmy i też zasięg z tej formacji podwójnego szczytu będzie w tych rejonach, także jeżeli nas ta strefa nie utrzyma, no to oczekuję zejścia ceny raczej tutaj 1647. Niemniej jednak, jeżeli zobaczymy odbicie tutaj z tego poziomu, no to 1827, 1821 pierwszy target, następny ponowny test tej strefy 1884, 1938. Taki minimalny zasięg tej korekty już zaliczyliśmy, tam 1750 był do zaliczenia. Poziom ten wynika z tego szczytu i ten szczyt został przetestowany, także jest możliwa ta kontynuacja wzrostu. Niemniej jednak należy obserwować, co się tutaj będzie działo i reagować na bieżąco. Kolejny wykres Ethereum, który tutaj mam. Zobaczymy, się wczyta. Co tutaj mamy? No też podobne poziomy, są inne mierzenia, ale podobne poziomy 1695, 1736. Jeżeli świeca 4-godzinowa nam się zamknie poniżej 1762 tutaj, no to możliwe dojście do 1737, 1695 i 1653 jako takie najmocniejsze wsparcie dla ceny w tej chwili, jakie widzę na Ethereum. I Bitcoin jeszcze tutaj oparty na kanałach i kręgach. To, co omawialiśmy, przejdziemy tylko jeszcze na D1. Zobaczymy, co tutaj się dzieje. Widzimy, że zasięg tej korekty, która była tutaj pierwszej korekty, tej mniejszej, jest tutaj już wypełniony. Natomiast no, co dalej się tutaj zadzieje, to będziemy obserwować. Tą korektę tutaj przesunę. Dobra. Także ja obserwuję ten poziom, jest on dla mnie najważniejszy, czyli 33 363 w tej chwili. Gdybyśmy kontynuowali ten spadek no, na wzrosty, to tutaj mamy miejsce do tego poziomu. Gdyby się cena zatrzymała w tej przestrzeni, bo tutaj nie mamy mierzeń na jednodniówce, tylko na czterogodzinówce, także tutaj <clears throat> obserwujemy wsparcie 33 467 i zamknięcie się świecy czterogodzinowej. <clears throat> To wszystko, co przygotowałem dla Was na dzisiaj. Życzę wszystkim udanego weekendu. Uważajcie na stop lossy, uważajcie na to, co się może zadziać na rynku i do usłyszenia. Cześć.